Zastanawiałam się, czy publikować ten materiał, bo załamało mnie to, co przeczytałam. Zapewne wiesz co nieco o bestialstwie Rosji, ale czy słyszałeś o najnowszym pomyśle ich geniuszy na rekrutację wojowników na wojnę? I nie, nie chodzi mi o skamłanie o żołnierzy Kim Jong-una w zamian za ryż. Nie chodzi mi też o tiktokowych żołnierzy Kadyrowa, którzy i tak nie walczą, za to ich wódz zarabia krocie. Nie chodzi mi też o łapanki emigrantów, którym siłą wręcza się rosyjski paszport, żeby w majestacie prawa wysłać ich jako mięso armatnie. Porozmawiamy sobie dziś o tym, jakie piekło Putin i jego gieroje zgotowali zwykłym Rosjanom i jak cofnęli ten kraj. Pewnie domyślasz się, że w Rosji nie ma już chętnych do tego, aby dobrowolnie iść do armii i umierać za nic na Ukrainie. Dlatego pazerne bestie z Rosji wymyślili dla pieniędzy plan, który przeraża skalą bezwzględności i odczłowieczenia. Dogadali się z władzami regionów, aby przekazali im listy elementu społecznego. Bezdomnych, alkoholików, osoby bezrobotne. Zrobili zbiór osób, o których nikt nie będzie się upominać. Następnie wysłali po nich osoby bez mundurów, które ich odszukały, porwały i torturami zmusili do podpisania kontraktu na wyjazd na Ukrainę. Ciarki człowieka przechodzą, jak o tym myśli, ale ich bestialstwo na tym się nie kończy. Otóż, żeby jeszcze tego było mało, zabierają im wypłatę za zaciąg do wojska. To jest po prostu totalne dno. Napisać o nich, że jest to zbydlęcenie, to jakby nic nie napisać. Jak podłym jest kraj, w którym nie można być już nawet żulem. Putin i jego ludzie postanowili zrobić sobie selekcję, traktując ludzi gorzej jak stado bydła. Jak bardzo Putin cofnął cywilizacyjnie Rosję, najeżdżając na Ukrainie. Zwykli ludzie mają po prostu piekło na każdym kroku. Nawet ziemniaki podrożały o 300% na przełomie kilku miesięcy. To jest najbardziej podstawowy produkt, a jego ceny poszybowały tak dotkliwie, że ludzie nie mają jak związać końca z końcem. Żeby jeszcze upodlić bardziej ludzi, Putin i jego świta rzucają do sklepów tak zwane ziemniaki socjalne, które co prawda podrożały tylko o 100%, ale tutaj najlepsze. Są wielkości dużego groszku i zwykle są czarne w środku. To jest totalny odpad, nie da się tego spożytkować nawet jako paszę dla świń, ale jakby kto pytał, tanie ziemniaczki są. Samochód w Rosji stał się dobrem luksusowym, ale nie tylko przez brak importu z zachodu. Okazało się, że są regiony w Rosji, których kradzież aut zwiększyła się nawet o 500% w przeciągu roku. Wyobrażasz sobie tą skalę problemu? I tutaj dowcip, który jest rzeczywistością. Zgadnij, jakich aut w Rosji nie kradną? Otóż aut chińskich i rosyjskiej łady. Kradzieże nie wynikają tylko z braków, ale tego, że nie ma w Rosji części zamiennych do zachodnich aut, a na syfiaste zamienniki z Chin trzeba czekać po 3 miesiące. Okazuje się, że gdy masz Mercedesa i rozbierzesz go na części, to wartość auta idzie do góry 2,5-krotnie. Rosja po prostu zapada się w sobie. Jak żyć w takim kraju? Czy wiedziałeś, że przeciętny Rosjanin dziś patrzy na Polskę jak na raj utracony? To nie żart.
Podczas gdy my jeździmy nowymi samochodami, oni stoją w kolejkach po chińskie zamienniki iPhone'ów. Wojna na Ukrainie nie tylko zrujnowała rosyjską gospodarkę, ale też obnażyła absurdalną przepaść między życiem w Polsce a tym, co dzieje się za wschodnią granicą. I teraz uwaga! Nawet rosyjscy patrioci potajemnie marzą o tym, żeby mieć polski paszport. Zacznijmy od twardych danych. Sankcje Zachodu uderzyły w Rosję jak młot w kryształową wazę. Efekt? Gospodarka skurczyła się o 7% w pierwszym roku wojny, a rubel stał się tak stabilny jak domek z kart na trzęsieniu ziemi. Elon Musk mógłby kupić całą rosyjską giełdę za ułamek swojego majątku, a przeciętny Rosjanin musi pracować 3 miesiące, żeby kupić ten sam telefon, który Polak bierze na raty bez zastanowienia. Ale to dopiero początek tej groteski. Weźmy Aleksieja K., zwykłego urzędnika z Moskwy. Przed wojną jeździł używanym BMW. Teraz przesiadł się na Ładę, bo części do niemieckich aut są albo niedostępne, albo kosztują tyle, co jego półroczna pensja. W Polsce ludzie narzekają na drożyznę? Niech spróbują żyć tutaj, mówi w rozmowie z anonimowym blogerem. Jego żona, Irina, dodaje: kiedyś śmialiśmy się z Polski, że to wasal Zachodu. Teraz widzimy, że to my jesteśmy w klatce, a wy macie klucz. A teraz pomyśl o tym. Rosyjskie supermarkety przypominają już nie sklepy, a Muzeum Gospodarki Socjalistycznej. Półki uginają się pod chińskimi podróbkami, a prawdziwe parmezan czy włoskie wino to towar dla oligarchów. Tymczasem w Polsce Lidl i Biedronka oferują produkty, o których Rosjanie mogą tylko pomarzyć. I nie, to nie jest przesada. Wystarczy spytać Dmitrija Miedwiediewa, który niedawno wściekł się na Twitterze, że Zachód chce zagłodzić Rosję. Ciekawe, dlaczego sam lata prywatnym odrzutowcem, podczas gdy jego rodacy uczą się robić domowy ser, bo importowy jest za drogi. Ale to nie tylko kwestia jedzenia. Rosyjski rynek technologii leży w gruzach. Apple i Samsung wycofały się z Rosji, a teraz miejscowi geniusze próbują sprzedawać chińskie smartfony pod przykrywką rosyjskich innowacji. Efekt? Telefony się przegrzewają, a aplikacje crashują częściej niż kurs rubla. Tymczasem w Polsce stoi najnowszy iPhone w co drugiej kieszeni. I nikt nie musi go kupować na czarnym rynku za trzykrotność ceny. A co z podróżami? Przed wojną Rosjanie uwielbiali wylegiwać się na tureckich plażach. Teraz? Wiza do Unii Europejskiej to dla nich jak bilet na Marsa, nieosiągalny. Nawet Dubaj stał się za drogi, bo ich waluta jest warta tyle, co papier toaletowy. Tymczasem Polacy latają gdzie chcą, a ich paszport otwiera drzwi, które dla Rosjan są zamknięte na cztery spusty. I teraz najlepsze. Rosyjska elita już to zrozumiała. Oleg T., biznesmen z Petersburga, który jeszcze 2 lata temu gardził zachodnimi sługusami, Teraz przeniósł firmę do Kazachstanu, żeby uniknąć sankcji. Gdybym miał polskie obywatelstwo, nie musiałbym się ukrywać, przyznał w wywiadzie dla niezależnego portalu. To samo myśli tysiące Rosjan, którzy masowo uciekają do Gruzji czy Armenii, krajów, które i tak są biedniejsze od Polski. A teraz zapamiętaj to. Rosyjska propaganda wciąż krzyczy, że Zachód upada, ale ich własne miasta przypominają coraz bardziej sceny z postapokaliptycznego filmu. Wystarczy spojrzeć na Władywostok, gdzie w zeszłym roku zabrakło cementu. Tak, cementu. Tymczasem w Polsce buduje się autostrady, stadiony i nowe osiedla, podczas gdy Rosjanie muszą kombinować, jak naprawić dziury w drogach bez dostępu do asfaltu. Najbardziej ironiczne? Rosjanie zazdroszczą nam nawet polityki. Tak, tej samej, na którą my narzekamy codziennie. Dlaczego? Bo u nich nie ma wyborów, tylko teatr jednego aktora. Nawet ich opozycja to marionetki, podczas gdy w Polsce można publicznie nazwać premiera idiotą i najwyżej dostanie się mandat za przekleństwa. Podsumowując, wojna na Ukrainie zrobiła z Rosji kraj trzeciego świata z bronią atomową. Ich gospodarka się wali, społeczeństwo jest coraz biedniejsze, a marzenia o potędze rozsypują się jak ruble w hiperinflacji. I podczas gdy my narzekamy na ceny pietruszki, oni patrzą na nas z zazdrością, bo w Polsce nawet kryzys wygląda jak luksus w porównaniu z ich codziennością. I na koniec wisienka na torcie. W zeszłym roku rosyjskie media podały, że Polska to upadający kraj. Tylko że w tym samym czasie ich własny rząd ukradkiem kupował polskie produkty przez pośredników, bo ich własne nie nadawały się do użytku. No cóż, jeśli to jest upadek, to chyba wolimy być upadający niż wspaniale izolowani. Rosja versus Polska. Wojna, która obnażyła absurdalną przepaść między wielką potęgą a zwykłym życiem. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego Rosjanie nienawidzą Putina, ale boją się to głośno powiedzieć? Albo dlaczego ich wielkie zwycięstwa na froncie kończą się tym, że muszą kupować drony od Iranu, podczas gdy Polska produkuje własne? Wojna na Ukrainie nie tylko zniszczyła rosyjską gospodarkę, zmieniła też sposób, w jaki sami Rosjanie postrzegają swój kraj. I uwaga, coraz częściej patrzą na Polskę nie jak na wroga, ale jak na niedościgniony wzór. Rosyjski sen o samowystarczalności, czyli jak Kreml sam sobie podciął gałąź. Pamiętasz, jak Rosja chwaliła się, że jest najbardziej samowystarczalnym krajem świata? No cóż, teraz ten mit rozpadł się jak rosyjski czołg trafiony dronem. Sankcje uderzyły w każdy sektor, od technologii po medycynę. I nie, to nie jest propaganda, wystarczy spojrzeć na liczby. Przed wojną Rosja importowała około 40% leków. Dziś? Apteki w Moskwie przypominają Muzeum Medycyny Radzieckiej.
Brakuje nawet podstawowych antybiotyków, a rosyjscy lekarze muszą kombinować, jak leczyć pacjentów bez dostępu do zachodnich technologii. Tymczasem w Polsce, mimo narzekań na służbę zdrowia, wciąż można dostać nowoczesne terapie, a polskie firmy farmaceutyczne rozwijają się w tempie, o którym Rosjanie mogą tylko pomarzyć. Ale to nic w porównaniu z tym, co dzieje się w przemyśle. Rosyjskie fabryki, które jeszcze niedawno produkowały części do BMW i Mercedesa, teraz kleją chińskie podróbki, bo oryginalne komponenty są pod sankcjami. Efekt? Nowe rosyjskie samochody psują się po kilku tysiącach kilometrów, a kierowcy modlą się, żeby nie musieli jechać do warsztatu. Dla porównania, w Polsce w zeszłym roku sprzedano ponad 300 tysięcy nowych aut, a rynek używanych kwitnie. Rosjanin? Jeśli ma samochód, to prawdopodobnie 20-letnią Ładę, która ledwo zipie. Rosyjska duma versus polska rzeczywistość, czyli dlaczego ich propaganda już nie działa. Wiesz, co jest najzabawniejsze w rosyjskiej propagandzie? To, że nawet jej twórcy już w nią nie wierzą. Ostatnio jeden z rosyjskich telewizyjnych ekspertów powiedział, że Polska upadnie za pół roku. Problem w tym, że to samo mówili 5 lat temu, i 10 lat temu, i 20 lat temu. Tymczasem to Rosja się wali, a Polska buduje kolejne inwestycje. Weźmy przykład infrastruktury. W Rosji drogi są w takim stanie, że nawet czołgi się psują. W zeszłym roku w obwodzie pskowskim zawalił się most, który dopiero co wyremontowano. Koszt? 10 milionów dolarów. Tymczasem w Polsce mimo wszystkich problemów buduje się autostrady, linie kolejowe i lotniska. Nawet zwykła droga powiatowa w Polsce jest lepsza niż większość tras w Rosji. Rosja wciąż uważa się za mocarstwo, ale nawet ich sojusznicy odwracają się plecami. Tymczasem Polska, która miała być wasalem Zachodu, dziś jest jednym z najszybciej rozwijających się krajów w Europie. Kto tu właściwie wygrał zimną wojnę? Dziękuję Ci za uwagę i zobacz następne wideo, które wyświetlam Ci właśnie po prawej stronie. Będę przeszczęśliwa, jeśli Ci się spodoba.